Cześć, siemanko, z tej strony Mafia Rolnik. Dzisiaj pokażę wam e, dwie rzeczy nowe, co zrobiłem, czyli kabinę do Ursusa trzysta sześćdziesiąt O. Taka o, zrobiłem. No trochę się ugina, bo nie tak było w pomyśle, ale dobra, miesza z tym. Tu jest belownica Sipma, co widzieliście na tamtym filmie. No, tutaj trochę przykrzywione, no, niestety, bo nie, tak o, zaczep jest zrobiony tak samo jak w yy, rozrzutniku. I tak, ma też koła od Lego, tak samo odczepiane. Idealnie zrobiony model. Czekajcie. To jest yy, właśnie, o, jeszcze tutaj z tyłu taki yy, ten zrobiłem. Z belownicą, a chciałem, żeby to większe było, ale niestety nie miałem materiałów. Ona jest pomalowana na czerwono. Zdobyłem czerwony marker. No. Jakoś to udało mi się sklecić. Tylko trochę ta kabina krzywa. Coś z tym będzie trzeba zrobić, ale kiedy indziej. No. Także to już te, tylko te dwa właśnie nabytki. Kabina i nasza balownica. No. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Podobają moje pomysły, jak chcecie więcej. Napiszcie, co ja mam zrobić, jaką maszynę. No, Bizona to nie bardzo. Może jakąś prasę do, do kostek udałoby mi się sklecić. Pewnie. Zobaczymy. Także na razie, cześć i w ogóle pa!